Obecnie efektywność energetyczna przedsiębiorstw nabiera ogromnego znaczenia ze względu na postępujące zmiany klimatyczne oraz rosnące koszty energii. W odpowiedzi na zachodzące zmiany podejmowane są działania, które mają na celu wspierać i ułatwiać przedsiębiorcom z krajów Unii Europejskiej przeprowadzenie transformacji ekologicznej. Do tego typu działań zalicza się m.in. już dobrze Państwu znany kredyt ekologiczny, ale również nowy konkurs Efektywność energetyczna z programu Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat i Środowisko. Konkurs prowadzony będzie przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i umożliwi średnim oraz dużym przedsiębiorstwom poprawę efektywności energetycznej wraz z instalacją OZE. Wsparcie udzielane będzie w formie preferencyjnej, nieoprocentowanej pożyczki, pożyczka 0% z komponentem umorzenia dla dużych przedsiębiorstw do 30% oraz dla średnich do 49%. Wsparcie będzie można przeznaczyć m.in. na modernizację energetyczną budynków zakładowych, podniesienie efektywności energetycznej procesów wytwórczych, a także instalację urządzeń OZE z magazynami energii. Celem inwestycji może być zatem termomodernizacja hal produkcyjnych i magazynów, modernizacja systemów wentylacji, klimatyzacji czy oświetlenia oraz wymiana źródeł ciepła, w tym kogeneracja. Minimalny próg wymaganych oszczędności energii pierwotnej, uwzględniający zakres projektu, powinien wynieść 30%. Natomiast w zakresie zwiększenia efektywności energetycznej linii i procesów technologicznych minimalny próg oszczędności powinien wynieść zatem co najmniej 10%. Wymagane jest również posiadanie audytu energetycznego, którego wyniki będą uzasadniać zakres działań w odniesieniu do budynków, urządzeń technicznych, instalacji oraz procesów technologicznych. Efektywność energetyczna to nie tylko kwestia szeroko rozumianej ekologii, ale także kluczowy element strategii biznesowych. Im szybciej przedsiębiorcy zdecydują się na przeprowadzenie transformacji energetycznej w swoich przedsiębiorstwach, tym szybciej będą mogli czerpać wymierne korzyści z prowadzonych zmian. Konkurs rozpoczyna się już niebawem, dlatego warto podjąć decyzję o aplikowaniu i zaplanować pracę nad przygotowaniem audytu energetycznego już dziś. W tym celu zapraszamy do kontaktu z ekspertami Zespołu Pomocy Publicznej PwC.